Nadzieja nowe siły daje każdemu z nas. W niej miłości Jezusa poznajemy smak. Sięga z nami poza zasłonę do nieba. W chwale synostwa wprowadza nas tam. Nadzieja nigdy nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana została w sercu każdego wierzącego przez Ducha Świętego nam danego. Tyś bowiem nadzieją naszą, Panie, ufnością naszą, odkąd uwierzyliśmy, że potomstwo nasze wiarą otrzyma równie wartościową, jaką dałeś nam. Nadzieja nigdy nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana została w sercu każdego wierzącego przez Ducha Świętego nam danego. W chwili, gdy cierpienia się nasilają, myśli nasze w nadziei Pana wysławiają, że pokonamy wszystkie przeciwności, trwając w Pana Jezusa do nas miłości. Nadzieja nigdy nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana została w sercu każdego wierzącego przez Ducha Świętego nam danego. Odkupienia nadzieją zbawieni jesteśmy, z ziemią wieczności naszej nie łączymy. Dlatego nie oczekujemy tego, co widzimy, ale Pana niewidzialnego, że Go zobaczymy. Nadzieja nigdy nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana została w sercu każdego wierzącego przez Ducha Świętego nam danego. Bóg oświecił nam oczy serca naszego, wiemy, jaka jest nadzieja powołania Jego. Działem naszym bogactwo Chrystusowe, mocą swą Bóg w Synu napełnia nim nas. Nadzieja nigdy nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana została w sercu każdego wierzącego przez Ducha Świętego nam danego.